Takich właśnie obrazków wlewających nadzieję w nasze serca nam trzeba, mili Państwo, nie tylko w okresie świątecznym. I teraz właśnie o kolejnej takiej akcji, w której jedne osoby otwierają na oścież swoje serca, by wpuścić weń inne. Małgorzata Jaroszek i Joanna Jaroszek, koordynatorki akcji Wielkanoc Bez Granic. Ze mną i z Państwem. Witam Panie serdecznie. Dzień dobry, wesołych świąt.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie pana redaktora, całą szanowną redakcję oraz wszystkich państwa przed telewizorami.
Dzień dobry. Wesołych świąt dla wszystkich.
Dziękuję bardzo.
Tak, dokładnie.
W imieniu całej ekipy i swoim własnym oczywiście. Przepiękne świąteczne uśmiechy. Wielkanoc Bez Granic. Nazwa akcji już padła. To teraz musi paść pytanie, prośba o rozszyfrowanie tego hasła. Na czym polega ta akcja? Kto jest jej adresatem?
Pomysłodawcą inicjatywy Wielkanoc Bez Granic jest Instytut Myśli Schumana. W tym roku już po raz siódmy zachęcamy polskie rodziny, by zaprosiły osoby z zagranicy mieszkającą w Polsce do swojego domu, na obiad świąteczny lub też w każdym innym dogodnym terminie, właśnie w tym okresie wielkanocnym. To jest bardzo ważne, żeby otworzyć nasze serca, nasze domy i też pomyśleć może o osobie, która tutaj przyjechała na studia, do pracy, która jest samotna, której rodzina jest gdzieś daleko w obcym kraju. Warto też opowiedzieć jej o naszych pięknych polskich tradycjach, zwyczajach świątecznych i kulturze.
Tak, nie pozostawajmy obojętnymi na drugiego człowieka. Głównie to jest taki motyw przewodni Wielkanocy Bez Granic. My musimy zobaczyć w naszym otoczeniu, na przykład na studiach może mamy kogoś z innego kraju, zaproponujmy przyjście do nas na Wielkanoc, uczestnictwo w tych świętach. Możemy dzięki temu wymienić się, prawda, takimi tradycjami. My możemy jako z Polski opowiedzieć o tradycjach Wielkanocy tutaj w Polsce, ale obcokrajowcy, cudzoziemcy mogą opowiedzieć o swoich tradycjach, jak oni przeżywają Wielkanoc. Możemy dowiedzieć się dzięki temu dużo na pewno i też możemy przede wszystkim spełnić taki uczynek miłosierdzia w stosunku do drugiego człowieka, co jest moim zdaniem niezwykle istotne.
No właśnie, przenikanie się kultur, ale też i dobre uczynki, tradycje wywodzące się z minionych stuleci. Mamy to tradycyjne puste nakrycie podczas wieczerzy wigilijnej. Tak sobie myślę, że może warto teraz byłoby wprowadzić nową tradycję w okresie wielkanocnym i zapraszać do naszego stołu, niekoniecznie w porze kolacji, to może być śniadanie, pora obiadowa, osobę, która czuje się w naszym kraju dobrze, ale jest trochę zagubiona, prawda?
Jak najbardziej. Dzisiaj w Wielkanoc lub w drugi dzień świąt te spotkania właśnie wielkanocne też mają na celu budowanie takiej integracji, jedności pomiędzy ludźmi. Też na przykładzie poprzednich edycji widzimy, że w tej inicjatywie brali udział również tutaj ludzie, którzy pochodzili z najodleglejszych krajów świata, którzy wyznawali nawet inną religię, więc takie spotkanie w polskiej rodzinie było również taką lekcją, na czym polega w ogóle, jaki jest sens Wielkanocy, ponieważ też rok temu, czy 2 lata temu, czy też kilka lat temu Wielkanocy Bez Granic brali udział m.in. studenci z Azji, z Indii, wyznawcy hinduizmu, więc dla nich takie właśnie poznanie sensu Wielkanocy, usłyszenie od polskiej rodziny było bardzo cenne, wartościowe i też jest to taka forma ewangelizacji, gdyż możemy przede wszystkim pokazać im między innymi koszyczek wielkanocny, wyjaśnić symbolikę, tak, jak najbardziej, ale też oczywiście możemy ich zabrać do kościoła na mszę świętą.
Symbolikę.
Wszyscy razem możemy rozmawiać na takie różne tematy podczas tych spotkań i widzimy też, że bardzo często te relacje zawiązane podczas Wielkanocy Bez Granic utrzymują się jeszcze po świętach i później ludzie mogą współpracować ze sobą, czy mogą razem wymieniać się swoimi doświadczeniami i pomagać sobie nawzajem.
Piękna inicjatywa. Niech będzie kultywowana. Małgorzata i Joanna Jaroszek, koordynatorki Wielkanocy Bez Granic. Drogie panie, dziękuję za spotkanie, rozmowę. Raz jeszcze wesołych świąt. Do zobaczenia.
Dziękujemy.